Cześć kochani, to SantiTis. Dzisiaj przygotowałam dla Was przepis na sernik, który kiedyś, kiedyś tam robiłam. No i stwierdziłam, że dodam go w końcu i food haul, zakupy, no i taka aktualizacja, co u mnie. U mnie w porządku, aczkolwiek powiem Wam, że mi tak czas ucieka, właśnie chcę nagrać dla Was na kolejny film Denko z 2 miesięcy, trochę jest tego, także dzisiaj mam taki dzień na nagrywki. No i w ogóle dawno jakoś vloga nie było, dawno w ogóle nie nagrywałam. <laughs> Trochę wyszłam chyba z sprawy, w ogóle statyw mi się zrąbał. No i mam totalną prowizorkę. Za oknem szaro, ponuro, ale u mnie wcale nie jest smutno. Niedługo w sumie mam urodziny, a mianowicie jutro. Hi, hi, hi. Czy coś specjalnego robię na urodziny? Nie. Nie robię nic specjalnego na urodziny. Aczkolwiek stwierdziłam, że zrobię sobie tatuaż, który już dawno, dawno chciałam zrobić, a w sumie tak się okazało, że tutaj w mojej miejscowości nawet jest tatuażysta, także zobaczę, jak tam z terminarzem u niego, chcę na ręce zrobić tatuaż, oczywiście z mega znaczeniem dla mnie. Także taki sobie sprawię prezent na urodziny, a tak to wypiję Malibu, o, bo chodzi za mną, słuchajcie, pina colada. Jezu, jak ja dawno nie piłam pina colady. Z dietką to wiadomo, różnie bywa, raz jest, raz nie ma, czyli tak zwana dieta cud, nie ma co się tam, wiecie. Nie, bo wyrwałam znowu zęba, już kochani mam 3 wyrwane, także byłam trochę jakby poza zasięgiem, wszystko mnie tutaj bolało, do szkoły na ten kurs chodziłam w ogóle z taką buzią. <laughs> Ludzie się mnie pytali, co mi się stało, ale powiem Wam, że dodatkowo usunęłam sobie pieprzyk pod ustami. Jeszcze się goi. Okazało się, że mój dentysta ma specjalizację również w medycynie estetycznej i on <laughs> zaczął mnie tak oglądać. Mówi, a bo jeszcze bo jeszcze znieczulenie działa, no to zobaczę sobie twoją twarz, popatrzę i tak, tu masz pieprzyk, tu masz pieprzyk. Ja mówię, ten to nie, tego ja nie usuwam, bo to jest moja taka wizytówka i on się śmiał, nie? Ale mówię, ale ten pod ustami mogłabyś usunąć. Ja mówię, no w sumie tak. No to co, robimy to dzisiaj? Ja mówię, o, dzisiaj. No i znieczulił, znaczy znieczulił, on chyba nie znieczulał tego miejsca, nie wiem, bo byłam pod takim stresem, że zęby będę miała dwa na raz wyrywane. Cud, że w ogóle go rozumiałam, jak on po niemiecku do mnie napieprzał, bo za pierwszym razem to zapomniałam w ogóle, jak się nazywam. Znieczulił mi górę, dół, także ja miałam pół twarzy sparaliżowanej. No i myślę, że tu wcale nie musiał znieczulać laserem, szybko tylko takie ukłucie gorąca jakby. No i to może trwało niecałą minutę i było po pieprzyku. Na drugi dzień trochę krwawiło, ale stwierdził, że szybko się zagoi i na tę chwilę minęło 2 tygodnie jakieś. No i ten pieprzyk już tak powiem, znaczy pieprzyk, no nie ma pieprzyka, ale teraz wygląda tak jak rana po jakimś głębokim pryszczu na przykład. Mam nadzieję, że ta rana zniknie. Także z takich aktualizacji, także SantiTis jest teraz o 3 zęby głupsza. Jeszcze jeden został, pieprzyk usunięty, jutro urodziny, a dzisiaj zapraszam Was na przepis na ciasto. Powiem Wam, że zrobiłam tak od niechcenia ten sernik, <laughs> bo tak jak oglądałam ten materiał, <laughs> jak to nagrywałam, to tak od niechcenia, ale wyszedł bardzo smaczny, także zachęcam Was do oglądania, a potem food haul. No i u moich świnek wszystko w porządku, czują się coraz, coraz lepiej. Zrobiliśmy im platformę teraz, tak na wzniesieniu klatkę, ale powiem Wam, że jeszcze nie chcą schodzić. Robię różne podchody, ale na razie nie, uparte i koniec. Trzeba dupki im znosić, jak chcę, żeby sobie pobiegały. Ale jest coraz lepiej i chyba mi przytyły, chyba je przekarmiłam teraz. Jakoś muszę trochę, muszę je przede wszystkim zważyć. O, właśnie teraz sobie szamają. No i zobaczycie na końcu filmu, jak wygląda klatka. Także zapraszam Was na kolejny vlog, a na kolejny, na pierwszy od jakiegoś czasu. Trochę mnie tu nie było.
Dodawałam zdrapki, aczkolwiek powiem Wam, że no po prostu czas mi tak ucieka, jak przychodzę z tej szkoły. Ja jeszcze po tej szkole muszę jeszcze zadanie domowe zrobić dla tych, co widzą mnie na przykład pierwszy raz, czy od jakiegoś czasu uczęszczam na kurs języka niemieckiego na poziomie B2 i powiem Wam, że jest tak intensywnie, no nie da się, po prostu jak nie zrobię zadania domowego na przykład, czy no nie wiem, jakiegoś tam zadania, to już totalne plecy. Także powiem Wam, obawiam się, czy zdam ten egzamin, czy nie. W ogóle 13 w piątek mam ten egzamin w czerwcu, także spoko. Ale to jest właśnie dla mnie szczęśliwa zawsze data i mam nadzieję, że zdam ten egzamin, bo się okazało, że w ogóle na ustnym, wiecie, pisemny to pisemny, traficie na coś, to jest chybił trafił, nie wiadomo ile byście się uczyli, a i tak trafi się jakieś słownictwo, co kompletnie i tak nie będziecie wiedzieć, bo nie jesteście w stanie zapamiętać wszystkiego, <clears throat> nauczyć się wszystkiego. I w ogóle na egzaminie ma być tak, że dwie osoby będą podczas egzaminu ustnego. Jedna osoba wybiera sobie temat, druga w tym czasie też musi słuchać, co ta pierwsza osoba mówi. I egzaminatorzy jak podpytają tą właśnie, co już zrobiła tę prezentację, opowiedziała na temat danego tam zawodu czy coś tam, na dany temat, to ta druga osoba musi również odpowiadać na te pytania, które zada egzaminator odnośnie tej osoby. Czy mówią w stylu, nie, ja dobrze nie zrozumiałam, nie zrozumiałem, czy co powiedziała ta dana osoba odnośnie tego i tego. I ta druga osoba musi się odnieść do tej osoby, która też coś powiedziała. I powiem w ogóle w mojej grupie nie chcę nikomu ubliżać, ale no, fakty są takie, że większość mówi przeokropnie po niemiecku. W ogóle ciężko ich zrozumieć, źle wymawiają słownictwo i mam obawy, że trafię na taką osobę, która w ogóle tak będzie mówiła raz, że cicho, dwa, ze swoim jakimś dialektem w ogóle z kosmosu, że kompletnie strasznie przeinaczają słowa i no trochę się tego boję. No ale mam nadzieję, że trafię na taką osobę, która w miarę wyraźnie mówi i będę potrafiła się odnieść do tego, co powiedziała. No dobra, ja nie przedłużam, zapraszam Was na serniczkę. No i w tygodniu, myślę, że w tygodniu na weekend wrzucę Wam denko ze stycznia i lutego. Także zachęcam Was do oglądania. Nie zapomnijcie zasubskrybować tego kanału, jeżeli jesteście tu nowi, to miłego oglądania. Trzymajcie się, pa pa! Ja zabieram się za robienie serniczka. Pół keto, pół nie. W sumie spód będzie z ciastek, kochani. Jedno tylko opakowanie. Ja spodu nie będę jadła, <laughs> wcisnę go mężowi, więc ciasteczka, coś na spód potrzebujecie. Mam dwa budynie, śmietankowy i waniliowy. Kokos na wierzch dam dla siebie. Pół szklanki erytrytolu, kilogram sernika, twarogu sernikowego i masełko. Ja już sobie roztopiłam masełko. Tu jest pół kostki masła. No i oczywiście, kochani, potrzebujecie do tego 6 jajek. I ja już sobie je tutaj oddzieliłam, żółtka od białek. Białko będziemy ubijać, żółtka będziemy z resztą masy również ubijać i potem łączyć wszystko razem i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Czy serniczek nada się do zjedzenia? A więc do tych 6 żółtek dolewam masełko. Oczywiście cały sernik wrzucam. No, jak się pięknie. Cukier. Tylko resztkę zostawię na to, żeby białko jeszcze ubić. O, taką resztkę do białka. Dwa budynie. Ja mam różne tym razem. Nie wiem, powiem Wam, że co jakiś przepis to jest inaczej. Jedni robią z mascarpone, jedni tak, jedni tak. Powiem Wam, że dzisiaj robię od niechcenia. Nie chce mi się. <laughs> No i dopiero posprzątałam podłogę. Czy nie może być w tym domu 5 minut czysto? Nie, nie może być. No i lecimy na małych obrotach. Mam nadzieję, że to mi się wszystko tu nie będzie wywalać.
A teraz ubiję białka z tą resztką erytrytolu. Powiem Wam, że to jest totalny, jak to powiedzieć, no, SantiTis improwizuje. Zresztą jak zawsze. No i dobra, i SantiTis jest, powiem Wam, że nie w swoim świecie dzisiaj. <laughs> I mi się białko nie ubiło, bo było z serem oczywiście, więc jest taka kleista masa. Bo zamiast białko najpierw ubić, to nie, to SantiTis musi wszystko na odwrót zrobić. <laughs> Ale to nic. Teraz białko wrzuciłam do serniczka. Mieszamy wszystko miszu, miszu. No i mamy bardzo ładną masę. Teoretycznie to powinno się z masełkiem robić spód, ale powiem Wam, że mi ostatnio było za mokro i nie chcę takiego mokrego spodu. A połączyć się i tak się połączy z masą, tak mi się wydaje. No i zobaczcie, powiem Wam, że sporo, sporo jedno opakowanie tych ciastek. Lepiej byłoby biszkopty w sumie. Musicie mi wybaczyć tą pralkę, ale u SantiTis teraz się pierze non-stop <laughs> przez moje świnki, moje kochane. Już coraz łatwiej z nimi jest. No i dobra, i wlewamy naszą masę. Piekarnik rozgrzewamy <clears throat> na 180 stopni.
No i dobra, ale powiem Wam, że kurde, żeby on mi się nie wylał, bo on trochę urośnie. Ale ostatnio też w tej foremce robiłam i chyba się nic nie działo. Nie pamiętam. Za każdym razem inaczej robię sernika. No i dobra, i kochani, do rozgrzanego piekarnika 180 stopni godzinka, ale jeszcze Wam oczywiście zaktualizuję, czy na pewno tak piekłam. I taki serniczek wyszedł, powiem Wam, że dosyć ciemny. Czekam, aż ostygnie, żeby sobie ukroić. No i tak wyszedł serniczek. O, piękny. Piękny. Słodkość wcina, tak? Wcina papusianko, tak? A gdzie Santi? Jak zwykle Manti jej wszystko wpierdzieli i nie będzie miała, tak? Dzisiaj robimy, kochani, im klatkę. No, ale dzisiaj temat zakupów mamy. Za wszystkie zakupki 150 euro. Nie mam pojęcia za co. <laughs> No, ale tak to teraz wygląda. Kupiliśmy ręcznik papierowy, papier toaletowy z napoi Ice Tea. 3 były, ale widzę, że już jedna jest w ruchu. Sprite Zero, Fanta Zero. Chcę ograniczyć Colę Zero, bo chyba za dużo kofeiny ma. Jakoś, nie wiem, muszę ograniczyć tą po prostu kolę. This is Foody wzięłam 3, ponieważ jak idę do szkoły, no to wiecie, nie umiem rano jeść, a to mi jest łatwiej wypić. To jest taki drink Mahlzeit, ma 500 kalorii, zastępuje śniadanko. Słodkie śmietanki wzięłam, bo będę robić, co będę robić? O, takie coś będę robić. Sos taki grzybowy będę mieszać z tym. Sos cebulowy, śmietanowo-cebulowy. No, także coś takiego. Kolejne smakołyczki dla psiaków, które będziemy wyprowadzać. Steki, coś szybkiego na ząb. Miller Milch keto, znaczy keto, proteinowy.
Nie ma cukru, dlatego go wzięłam. Grana Padano był w przecenie, więc wzięłam dwa razy. W Dejnerze kupiłam takie dropsy, czerwony burak i dałam misiom wczoraj. Zasmakowały im. Je się daje dwa dropsy na jedną świnkę w ciągu 24 godzin, dlatego z tymi dropsami nie będziemy przesadzać, ale zjadły, zasmakowało. Kolejny susz dla nich, one kochają ten susz. Susz, no w sensie suszone zioła, uwielbiają. Jest jabłuszko tutaj, miks jabłuszka suszonego, mlecza, różne zioła. Tu kupiłam dla misiów sól. Ponoć one, no bo to są minerały i dla nich fajnie by było, żeby sobie liznęły trochę minerałów. I tu jeszcze mój mąż coś wziął, nie wiem, stwierdził, że mi ugotuje kiedyś obiad. Kiedyś. Pietruszka, jedna już zjedzona przez te słodkości. Tak, powiem Wam, że nakupkały, trzeba im sprzątnąć, ale nie sprzątałam dzisiaj im, bo będziemy robić klatkę, więc nie było sensu. No tak, to tam sobie wcina. Więc już jedna marcheweczka, pietruszeczka była w ruchu. Tu do maszyny, no bo wiecie, teraz piorę też rzeczy moich świnek, wiadomo, obsikane jakieś tam rzeczy. Najpierw moczę w ogóle, nie? Wypłukuję z tych, wiecie, no nie wrzucę do pralki takich obszczanych, ale wzięłam takie coś, bo trzeba będzie znowu pralkę wyczyścić. Salami było takie, o, suszone salami było w Aldiku w przecenie, wzięłam, bo ja lubię takie salami. Kolejny Miller Milch czekoladowy to mojego męża. Miller Milch Schoko Macadamia Geschmack Weisse Schoko. Ciekawe, czemu jest prawie pusty. <laughs> No i jeszcze taki bananowy, to może sobie do szkoły wezmę taki Miller Milch i jakieś orzechy. O, to będzie łatwiej. Ogórki, no kawałek ogóra to już mi się zjadły. Reszta będzie na mizerię do steków czy do czegoś tam, jajeczki, pietruszka dla misiów. Nie wiem, dajcie znać, jak to się nazywa w ogóle po polsku. No i część już objedzona przez misie. Tutaj cordon bleu, wzięliśmy gotowce, szczerze mówiąc, przyznaję się.
No ale w tygodniu nie mam czasu za bardzo na jakieś gotowanie, jakoś czas mi w ogóle teraz podwójnie spierdziela. I wrócę ze szkoły, walnę krótką drzemkę i dzień jest już, wiecie, wek. Chusteczki czyszczące, mleczko, fasolkę, tutaj owoce mój mąż wziął sobie. I nową karmę dla nich wzięliśmy, tym razem trochę tańszą. Tamta kosztowała 4 euro, ta kosztuje 2 euro. I zobaczymy, czy będą ją jadły, która bardziej im smakuje. Na razie musimy porównać, co tym misiom smakuje bardziej. No i chyba z takich produktów spożywczych to wszystko. Kupiliśmy w Baumarkcie taką matę łazienkową. No niestety szkoda, ale muszę ją pociąć do platformy dla moich świnek, żeby sobie swobodnie mogły schodzić, żeby się nie ślizgały. No i tutaj takie maty dla nich też dwie. Jedną zgrzewkę jeszcze wody kupiliśmy i w zasadzie to wszystko. I za to wszystko zapłaciliśmy <laughs> 150 euro, także nie wiem, nie mam pojęcia za co, ale tak. Mata kosztowała jedna 10 euro, tu już jest 20 euro, tu macie dychę 30 euro, także to się zbiera. Aha, no i najważniejsze marcheweczki dla moich misiów. Wzięłam takie, były po 2 euro, tak, w Dejnerze. Ja, w Dejnerze. Dupa, 4 euro. No to widzicie, już prawie dycha kolejna rzecz. Także powiem Wam, że wszystko teraz, co widzę, to najchętniej bym kupiła tym świnkom, więc mam nadzieję, że się czują u nas dobrze. No, a ja bym im oddała wszystko, co mam. Także takie zakupki, kochani.
To jest misja. Na razie było powąchanie, że jest pietrucha. <laughs> Zobaczymy, czy się odważy. Myślę, że jak zabiorę jej domek, to i tak nie będzie miała wyjścia. No ale poczekam chwilę, aż się oswoi z sytuacją, bo była przesunięta. No ale nie chcę im takiego stresa robić, żeby je brać w ręce, bo to też je by zestresowało. Najpierw spróbujemy tak.
Także stresik był, bo mi się trzeba było wnieść, bo w ogóle się nie pofatygowały, żeby po tej rampie wejść. <laughs> Także trzeba im ją zostawić i powoli oswajać, że mogą sobie schodzić, wchodzić. Ale na razie są jej kawy, żeście tylko 2 godziny nie jadły, no może 3 i wy jesteście tak wygłodniałe. Straszne rzeczy się stały, tak?
Manti to jak ją złapałam, to była w miarę spokojna, ale Santi to się wyrywała na wszelkie możliwe sposoby. Tak, no, także taki fajny mają teraz domek, a ja muszę teraz posprzątać resztę.